Zaznaczyłem sobie, gdzie wywiercić mocowania do wanny. Te oto mocowania, do których wanna się zapiera. I które wiertło lepiej wierci w gresie. Mam dwa rodzaje wierteł. Wiertło wielozadaniowe od Boscha, czyli takie, i wiertła od Dedry do szkła. Zobaczmy, co sobie szybciej poradzi z gresem. Z dosyć twardym gresem, przyznam. Najpierw Bosch. No, muszę powiedzieć, że nawet dobrze idzie. Wezmę sobie troszeczkę wody, żeby je chłodzić, żeby go nie przegrzać. Już jestem z wodą. Także wiercimy. Wiercę wkrętarką, także raczej nie są za szybkie obroty. No początek obiecująco poszedł i coś się ze gres przewierci, to jest porażka. Przeszliśmy. Nie mierzę czasu, bo to wszystko jest na wyczucie, a zresztą czas leci na filmie, więc będzie można łatwo porównać. Teraz zakładam drugie wiertło, które jest do szkła. No i teoretycznie do gresu też jest napisane, że gres. Przestawię kamerkę na drugi otwór. Tu będę wiercił. Zobaczymy, jak tu szybko pójdzie.
Z tych wierteł bardzo często te motylki odpadają. Po prostu się to przegrzewa i odchodzi. No ale tym zrobimy dwa razy szybciej. Dwa razy szybciej. Czyli podsumowując, wiertło wielozadaniowe od Boscha jest droższe i wolniej w gresie idzie, bardzo wolniej. Wiertło z Dedry, te teoretycznie do szkła, on już jest przegrzany, on zrobi jeszcze jeden otwór w gresie i będzie do wyrzucenia. Ale zrobiło otwór dużo szybciej i na pewno wywierci jeszcze jeden. Także jeszcze sprawdzę z bliska te wielozadaniowe. Nie no, stępić nie widać, żeby się stępiło. Widać, że ma ładną tą płaszczyznę na ostrzenie, bo się świeci. Nie wyostrzy. O, był taki błysk. Jest ładnie naostrzone. Ale co z tego, jak dużo gorzej idzie i jest droższe. Chyba o 7 zł droższe od tego do szkła. Także takie to porównanie. Tamtym wiertełkiem Dedry do szkła rzekomo zrobiłem raz, dwa, trzy, cztery dziury. Tą i tą. To muszę poprawić obok, bo po prostu tam mam głębiej pręt i nie mogę wywiercić otworu. To jest żelbet z tyłu. Ale co wam chciałem powiedzieć? Te boszowskie wiertło, którym zrobiłem tylko tą jedną dziurkę tu. Męczę i męczę i umęczyć nie mogę tutaj. Naprawdę stoi w miejscu. Stoi w miejscu, po prostu się ślizga. Dużo droższe, a dużo gorsze. Na pewno się nie nadaje do gresu. Do czego się nadaje, nie wiem, ale nie do gresu. Zmieniam na te, które używałem. Widać, że już jest fioletowe, przegrzane, ale robię wszystko jedną ręką, także sorry. I zobaczmy, jak będzie szło dedrowskie. Od razu się wywierca. Zaznaczam, że to robię jedną ręką, także też mi niewygodnie.
Ale ja czuję, jak wchodzi. Dziura jest już dwa razy głębsza, a dwa razy dotknąłem, a tamtym mymloliłem i mymloliłem i nie przegrzewałem go, bo też się chłodziłem i nie mogłem dosłownie dziurki zrobić. Także według mnie badziew. Według mnie badziew. Niby to jest do wszystkiego. No wiadomo, PCV to chyba każde przewierci. Drewno też każdym przelecimy. Ale już reszta... Long life, ta. Żeby kurde czasem. Żeby kurczę czasem.